Cały rok 2015, jak i ostatni kwartał roku 2015 upłynął pod znakiem wzrastającej liczby ofert pracy i spadku bezrobocia. Praca.pl uważa, że ten trend w 2016 roku zostanie utrzymany. Będzie więcej ofert pracy praktycznie w większości branż, przede wszystkim w sprzedaży, przede wszystkim będzie bardzo dużo ofert pracy dla informatyków. Ten deficyt pracowników branży IT jeszcze się pogłębi. Pod koniec tego roku szacowało się, że pod koniec ubiegłego roku szacowano, że brakuje 50 tysięcy informatyków. Sądzimy, że w 2016 roku będzie brakowało ich jeszcze więcej. Pracy będzie przybywać, przy czym należy podkreślić, że ta praca będzie przede wszystkim dostępna w dużych miastach, miastach wojewódzkich, w stolicach województw. Branże, które będą w 2016 roku zatrudniać najwięcej pracowników, to podobnie zresztą jak i w roku 2015 sprzedaż, obsługa klienta czy finanse. Tutaj zbyt wiele się nie zmieni, natomiast zaobserwowaliśmy wzrost ofert pracy w turystyce i hotelarstwie, co świadczy o polepszającej się kondycji polskiej gospodarki. Szacujemy, że w 2016 roku pogłębi się fala emigracji Polaków do pracy za granicą. Uważamy, że liczba osób, które wyjadą do pracy za granicę, może osiągnąć w tym roku aż 3 miliony. W dodatku dzisiejsza emigracja różni się od tych pierwszych fal emigracji tym, że Polacy decydują się na wyjazd za granicę na stałe, w przeciwieństwie do tej pierwszej fali, kiedy wyjeżdżaliśmy dorobić się i zarobione pieniądze chcieliśmy czy pożytkowaliśmy w Polsce. Zmniejszające się bezrobocie i pogłębiający się deficyt pracowników w coraz większej ilości sektorów będzie owocował tym, że firmy będą musiały szukać pracowników w inny sposób niż dotychczas. Oczywiście nadal dominującym sposobem pozyskiwania pracowników będzie internet, będą internetowe ogłoszenia o pracę. Natomiast już widzimy dzisiaj, że firmy coraz częściej stosują programy referencyjne, czyli takie systemy poleceń pracowniczych, w ramach których wypłacają wynagrodzenie pracownikom, którzy polecą do pracy swojego znajomego i ten znajomy zostanie zatrudniony.